Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu. Tłumaczyła Cecylia Niewiadomska. Rozdział 7. W pałacu Królowej Śniegu. Ściany pałacu były z olbrzymich zasp śnieżnych, w których wichry wywierciły drzwi i okna. Przeszło 100 sal znajdowało się w tym gmachu, a największa miała kilka mil długości. Oświetlała je piękna zorza, kładąc na białym śniegu czerwone i żółte blaski. To też w wielkich komnatach było pusto, cicho, jasno i mroźno. Nigdy w tej białej, olbrzymiej przestrzeni nie słyszano śmiechu ani wesołego głosu. Nie było tu nigdy rozgłośnej zabawy, choć północne niedźwiadki i inne stworzenia mogły wyprawiać najświetniejsze bale w takich wspaniałych salach przy muzyce wichru. Nie wchodziły tu jednak nigdy. Nigdy. W pałacu Królowej Śniegu było pusto i zawsze cicho. Cicho codziennie o jednej godzinie zapalała się zorza, a następnie gasła. Cicho błyszczały białe, śnieżne ściany. Cicho w środku leżało wielkie, lodowe jezioro. Przejrzysty lód spękany był w tysiące kawałków, ale wszystkie były podobne do siebie, zupełnie jednakowe. A na środku jeziora, na wysokim lodowym tronie, siedziała Królowa Śniegu, gdy gościła w swoim królestwie. Mały Kaj był siny z zimna, prawie czarny, ale nie wiedział o tym i nie czuł wcale chłodu, gdyż Królowa Śniegu zamroziła pocałunkami nawet dreszcze w jego ciele, a serce jego stało się kawałkiem lodu. Biały, zimny, śnieżny pałac wydawał mu się najwspanialszym królestwem na świecie. Z podziwem patrzył na wysoki tron lodowy i bawił się u stóp jego, układając z kawałków lodu wszystko, co mu się tylko podobało. Tak właśnie dzieci bawią się klockami, budując wieże i przeróżne gmachy.
Kajowi klocków nie zabrakło nigdy. Były przejrzyste, o ostrych krawędziach, zimne i jednakowe. Mógł je układać całe życie w rozmaite figury, litery, desenie. A wszystko, co ułożył, wydawało mu się mądre i doskonałe i nic w tym nie chciał zmienić ani zepsuć. Więc były na lodzie kwadraty, trójkąty, liczby i wyrazy śnieg, jezioro, królowa i bardzo wiele innych. Nie mógł tylko ułożyć wyrazu kocham. Choć królowa mu powiedziała: jeżeli zdołasz ułożyć ten wyraz, będziesz wolny, a ja daruję ci cały świat i nowe łyżwy. Więc Kaj pragnął bardzo ułożyć dziwne słowo, a nie umiał. On, taki mądry, nie wiedział, jak zacząć. Tymczasem ciepły wiatr wionął z południa i królowa śniegu wstała z wysokiego tronu. Muszę się śpieszyć do ciepłych krajów, powiedziała. Trzeba znowu nakryć moje czarne garnki, to znaczy wulkany. Pobielę im trochę głowy, a cytryny i winogrona poumierają na ten widok. I zniknęła w tumanach śniegu. Kaj został sam w olbrzymiej pustej sali. Zrobił sobie z kawałków lodu wygodne siedzenie, usiadł, patrzył na ułożone przed sobą litery, milczał, myślał i siedział nieruchomy, sztywny, zimny i siny, jak zamarznięty. Wtedy właśnie Gerda weszła do pałacu. Ostry wicher z przeciągłym jękiem rzucił się ku niej, aby ją zatrzymać, ale zaczęła modlić się goręcej i wiatr ucichł i przypadł spokojnie ku ziemi, jakby kładł się do snu. Gerda weszła do olbrzymiej sali, pustej, białej i cichej. Nagle zobaczyła Kaja. Poznała go natychmiast. Z okrzykiem radości pobiegła ku niemu, obie ręce zarzuciła mu na szyję i mocno przyciskając go do serca, wołała uradowana: Kaju, Kaju, kochany Kaju, znalazłam cię przecież. Lecz Kaj siedział cichy, sztywny, nieruchomy, a taki zimny.
Gerda wybuchnęła płaczem. Jej łzy gorące padały mu na piersi, przenikały mu do serca, roztopiły lodową bryłę i spłukały z niej okruszynę czarodziejskiego zwierciadła, które było przyczyną całego nieszczęścia. I nagle serce zabiło mu mocniej. Zimny dreszcz przebiegł ciało, zdumiony podniósł oczy na Gerdę, a ona zaczęła śpiewać. Co ja kocham na tym świecie, złote słonko, jasne kwiecie, Boże ptaszki śpiewające. A kiedy wymówiła słowa wszystko kocham serca biciem, a przestanę chyba z życiem, Kaj przypomniał sobie nagle krzaczek róży, dom, rodziców, babkę, Gerdę i wszystko, co się stało. I zrobiło mu się tak smutno, tak smutno w tej wielkiej, białej, pustej, strasznej sali, że wybuchnął ogromnym płaczem. A ze łzami spłynął natychmiast i drugi okruch szkła czarodziejskiego, który mu tkwił w oku. Wówczas dopiero poznał naprawdę Gerdę i wydawała mu się tak piękną jak dawniej i uczuł, że ją kocha tak mocno jak dawniej. I aż krzyknął z radości i objął ją także rękami. I ściskali się serdecznie oboje, płacząc i śmiejąc się razem ze szczęścia. Po raz pierwszy w białym pałacu u stóp tronu królowej śniegu rozległy się nieznane tu głosy wesela. To też zdumione lodowe jezioro zaczęło pękać z wielkiego podziwu, a kawałeczki lodu, dotąd nieruchome, kręciły się w szalonym tańcu, podskakując i uderzając o siebie, aż zmęczone upadły znowu i same ułożyły się w ten dziwny wyraz, za który Kaj miał otrzymać wolność, świat cały i nowe łyżwy. W pałacu królowej śniegu, na lodowym jeziorze, u stóp wysokiego lodowatego tronu jaśniał w blaskach zorzy północnej nieznany tu tajemniczy wyraz kocham. A dzieci stały przy nim uśmiechnięte, opromienione złotem i różowym światłem. Gerda pocałowała Kaja w twarz, a sina twarz jego stała się rumianą.
Pocałowała go w oczy i stały się znowu jasne i błyszczące. Całowała mu ręce i stały się silne. Całowała mu nogi i utraciły sztywność i stały się zdrowe. I Kaj powstał z lodowego krzesła, raźny, zdrów, silny i dobry jak niegdyś. Teraz mogła powrócić i królowa śniegu. Był zupełnie wolny. Wolność jego jaśniała u stóp wysokiego tronu tajemniczym wyrazem w blaskach północnej zorzy. Dzieci wzięły się za ręce i wyszły z okropnego pałacu. Rozmawiały o domu, o rodzicach i babce, o kwiatach na dachu i o krzaczku róży, a gdzie się zwróciły, uciszały się wiatry i słońce wychylało się z ciemnych obłoków. Gdy stanęły przy krzaku z czerwonymi jagodami, zastały tam dwa reny. Stary ren przyprowadził towarzysza. Dobre zwierzęta zaniosły Gerdę i Kaja najpierw do starej eskimoskiej, gdzie dzieci wygrzały się w gorącej izbie, a następnie do Laponki, która przygotowała im na drogę nowe suknie i powiedziała, którędy iść mają. Oba reny odprowadziły dzieci do granicy swego kraju i pożegnały tam, gdzie zniknęły śniegi, a ziemię i lasy okrywa świeża zieloność. Bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi, powiedziały sobie nawzajem. W powietrzu zaświergotały małe ptaszki, las zaszemrał młodymi listeczkami, a na małym, ślicznym koniku wyjechała z pomiędzy drzew jakaś dziewczynka w czerwonej czapeczce i z pistoletem za pasem. Była to mała zbójniczka na kucyku, którego Gerda dostała od księżniczki wraz ze złocistą karetą. Gerda i zbójniczka poznały się natychmiast i wydały okrzyk radości. Znalazłaś Kaja! Wołała ucieszona zbójniczka. Powracamy do domu, odpowiedziała szczęśliwa Gerda. Dziękujemy ci za wszystko. Chciałabym podziękować też księżniczce, wronie i krukowi. Księżniczka wyjechała w daleką podróż, a wrona? Wrona nie żyje. Kruk nosi po niej żałobę. Pozdrów go od nas, rzekła ze smutkiem Gerda.
Bądźcie zdrowi, rzekła zbójniczka i serdecznie uściskała małych wędrowców. A dzieci szły, trzymając się za ręce i rozmawiając o tym, co kochały. Dokoła nich budziła się ze snu przyroda. Na niebie jaśniało słońce, na łąkach pachniały kwiaty, na polach kołysały się zielone fale zboża, las szumiał, świergotały ptaki. Tak zbliżyły się do wielkiego miasta. Dzwony odezwały się z wieży kościelnej i dzieci poznały ten dobrze znany głos i poznały ulice, domy, sklepy, bramy. Ściskając się za ręce, biegły do swego domu po znanych schodach, na znane poddasze, do izdebki, gdzie upłynęło im dzieciństwo. Nic się tu nie zmieniło. Sprzęty stały na swoim miejscu, na zegarze posuwały się wskazówki, a wahadło biegało w tę i ową stronę, powtarzając tym samym jednostajnym głosem tik, tak, tik, tak. Wchodząc we drzwi, zauważyły dopiero, jak urosły w przeciągu tego czasu. A tam przy oknie stały ich małe krzesełka. Babunia siedziała na starym fotelu i modliła się z książki, a słońce oblewało złotym blaskiem jej siwą głowę. Jak tu ślicznie, jak jasno, jak wesoło. O pałacu Królowej Śniegu zapomnieli. Usiedli znowu na małych stołeczkach jak dawniej i spojrzeli na drewnianą skrzynkę, w której rosły powoje i groszki pachnące. Na krzaczkach róż rozwinęły się prześliczne kwiaty i zdawały się uśmiechać do nich, nachylając różane główki w stronę okna. A dzieci zaśpiewały razem. Co ja kocham na tym świecie? Złote słonko, cudne kwiecie, Boże ptaszki śpiewające, jasne rosy w kwiatach drżące, błękit nieba i obłoki, cały piękny świat szeroki, i chatynkę pobielaną, i mateńkę ukochaną. Wszystko kocham serca biciem, a przestanę chyba z życiem.